Witam, jestem cuoksteral. Pierwszy taki odcinek na serwerze, yy, no takim serwerze Survival Games, no czymś takim. I będziemy się też nawalać z kolegą na śnieżki. Gdzie on jest? Przepraszam was bardzo za lagi, no ale mam mało F P S-ów, no bo ja mam cały komp prawie zajęty, no i cztery F P S-y. Słabo, nie? No, mi się nie podoba, że mam tyle F P S-ów. Co to są za tabliczki? Jeśli jest za dużo, za dużo śniegu, kliknij sto. Okej, ludzie. Teraz będziemy na niego czekali. Okej. Okej, czekajcie. Podejdziemy go z tej strony. Nie, nie gadamy z nim na Skype'ie, bo ja go akurat rozłączyłem. Co? Jaki? Jaki? Okej, no i on, jaki on jest? Ja nie mogę. Tylko to jest ta Iza. Nie wiem. Okej. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Yes. Go, go, go! Nie pójdziemy tak, on sobie pomyśli. A nie, nie mamy jak inaczej. Coś ma chyba inaczej. Albo czekajcie. Czekamy. To będzie sprytne. Jest tu, jest tu! Jaki on jest? Nie no, ja go zabiję. Zdążyłem. Przepraszam, że tak nic nie mówię, ja się tak przejmuję tą grą. Teraz akurat, że... Właśnie wiem, co powiedzieć. Spox. Zróbmy spox, jakby się Okej, użyłem się. Okej, blue. Mhm. Okej. No, znowu czterech, a byłem jeden. A ty głupi. Oni to byli. No. Okej, czekajcie, jest tylko, że nie widać mu. Co? Ja. <laughs> No dobra. Mm. Okej. No, coś mi tu nie idzie. No, trzy, dwa, jeden, stać. Nawalamy się na oczy me, nawalamy się na oczy me. Ale akurat mam wam Skype'a jeszcze jednego super kolega. On jest bardzo miły. No. Co on zrobił? Jak ja nie mogę? No, ja nie mogę. On jest cho. Pokonamy go. Na pewno. No słuchaj, musimy zakończyć. Dzięki za obejrzenie filmiku.